Dzisiaj zakwitła lilia od koleżanki Marder. Dostałem ją w prezencie. Zobaczcie, to jest gigantyczna lilia żółto-biała. W obwodzie gdzieś będzie miała z 20 cm, może 25 ten kwiat w całości. Przeszedłem z drugiej strony, żeby wam pokazać, jaki jest duży. Zobaczcie, moja łapka się tam wmieści. Nie, źle, bo tu jest drugi kwiatek, nie mogę włożyć palców tam. Ale jest gigantyczna, mówię wam. To jest drugi jeszcze nierozwinięty kwiat, ale jest superowy. Tu trochę wygląda ten jak tulipan nierozwinięty. Nie wiem, jaka nazwa, bo fiszka mi się gdzieś tradycyjnie <laughs> zapodziała. Tu kolejna rozkwitła. O, taka czerwona, ale znacznie mniejszy kwiat. Co najmniej 150% mniejszy kwiatek od tamtego białego. Tu jeszcze inne rozkwitły też. To są te mniejsze. O mniejszych kwiatach. To jest najmniejsze, ale to też są fajne. Ale znacznie mniejszy kwiatek. Miniaturki. Jeszcze była różowa, ale przekwitła wcześniej. Zdecydowanie to jest my number one wśród lilii. Największą, jaką widziałem, a tym bardziej w moim ogrodzie. No kolos, kolos, proszę Państwa. Fantastyczna. Jeszcze takie te kolory. Wow.